Dzisiaj będziemy szkicowali wykres funkcji, która określona jest za pomocą takiego wzoru oraz tak zwanej dziedziny. Dziedzina to jest taki przedział liczb, które wolno nam podstawiać w miejsce x do wzoru funkcji, czyli dokładnie tutaj i tutaj. Wyznaczmy na początek pierwszy punkt, który będzie należał do wykresu tej funkcji. Weźmy tutaj pod uwagę lewą skrajną liczbę z przedziału, czyli minus dwójkę. Podstawmy ją do wzoru funkcji. Otrzymamy działanie tej postaci. Minus dwa dodać jeden. To się równa minus jeden. Wartość minus jeden to będzie współrzędna y punktu, natomiast minus dwójka to jest współrzędna x punktu. Otrzymaliśmy w ten sposób pierwszy punkt należący do wykresu funkcji o współrzędnych minus dwa, minus jeden. W kolejnym kroku podstawmy prawą skrajną liczbę z przedziału. To jest trzy dodać jeden, to się równa cztery. Czyli drugi punkt ma współrzędne trzy, cztery. I teraz takie dwa punkty zaznaczamy w układzie współrzędnych. Punkt o współrzędnych minus dwa, minus jeden jest w tym miejscu i punkt o współrzędnych trzy, cztery, trzy, cztery, trzy na x, na y cztery jest tutaj. Zauważ, że te kółeczka, które tutaj rysuję, są zamalowane. Dlatego, że przedział w dziedzinie jest obustronnie domkniętym przedziałem, czyli minus dwójka oraz trójka to są liczby, które należą do funkcji, a więc do jej wykresu. No i teraz te punkty należy połączyć, ponieważ między minus dwójką a trójką mamy inne liczby, inne punkty, które należą do wykresu tej funkcji. No i to tyle. Tak wygląda wykres funkcji. Zapiszmy sobie ją w ten sposób. Y to się równa f od x. Tak to zwyczajowo się opisuje na rysunkach.